Dzisiejszą wyjątkową zabawę, jak i za wasze wspaniałe powodzenie na maturze.
To są prowadzący dzisiejszej studniówki.
Zatem zapraszamy wszystkich was w kierunku środka, w kierunku parkietu, aby częstować lampkami szampana, byśmy razem z wami wspólnie wszyscy mogli już teraz po raz pierwszy
Proszę z godności się przedstawić. Pan jest najbardziej chyba znany, bo pan jest zapaśnikiem, więc trochę więcej pan jest na takich afiszach.
Ja nazywam się Kajetan Jakubowski.
wznieść oficjalny toast za waszą pomyślność, za dzisiejszą wspaniałą zabawę.
Jest, było bardzo dla mnie taki miły gest, że zostałem wybrany do tego, że mogłem otwierać tą studniówkę z moimi koleżankami ze szkoły. Proszę się przedstawić.
To co, panowie, zapraszamy wszystkich panów, aby zabierać, częstować
Jestem Klaudia Schreiber.
Oraz?
siebie, jak i swoje kobiety, dziewczyny
Oraz towarzyszyła.
Juroszek Martyna.
Jak się prowadziło,
lampkami szampana.
Na pewno było to bardzo stresujące, ja też się dowiedziałam troszeczkę później, ale mamy nadzieję, że wszystko wyszło ładnie.
jak ta część oficjalna?
Fajne doświadczenie i myślę, że, że warto było doznać takiego.
Miał pan okazję, towarzystwo jest właśnie i brunetka, i blondynka. Pięknie panu się ułożyło. Jak się pani prowadziło, jak reprezentowało w tym momencie szkołę?
Wiadomo, było to dosyć stresujące doświadczenie, ale bardzo fajne, dużo wspomnień, wspomnień na pewno zostanie i po prostu takie emocje też fajnie, że towarzyszyły mi akurat, że mogłam otwierać tą studniówkę.
Czym ta szkoła dla was będzie we wspomnieniach, bo za sto dni będziecie musieli ją opuścić?
No niestety ten czas szybko leci. Jeszcze pamiętam, jak tam dopiero zacząłem uczęszczać do szkoły jako taki młodszy dzieciak. No na pewno to jest wiele wspomnień na całe życie, to ten czas nas w sumie kształtuje jako osobę. Wszystkie doświadczenia, nasze emocje z tym związane. Na pewno będziemy dobrze to wspominać, więc się cieszę tego też.
Za czym będzie pani tęskniła po S M S-ie?
Na pewno będę tęskniła za wszystkimi nauczycielami. Wiadomo, że bywało różnie, ale każdy dawał ciepłe serce, dłoń.
No to co, skoro wszyscy mamy lampki szampana, nie pozostaje nam nic innego jak tylko i wyłącznie wznieść kieliszki jak najwyżej wysoko do góry i wypić za dzisiejszą wspólną zabawę na parkiecie, jak również
No i myślę, że za swoimi kolegami, koleżankami też. W ogóle bardzo fajna szkoła, także...
To jeszcze zapytam na koniec, jakie marzenia na przyszłość, plany po, jeżeli się wszystko dobrze ułoży?
za wasze powodzenie na maturze. Zatem
E, No na pewno, jeżeli matura dobrze wyjdzie, to chciałabym iść na studia, na jakieś większe miasto typu Wrocław.
właśnie, to jest ten moment.
No i zobaczymy, co tam się trafi, ale coś w kierunku na pewno zarządzania, biznesowe takie sprawy, to, to mój, mój hobby, moje hobby.
Zatem, szanowni państwo, ci, którzy zdążyli już wypić, puste szampanówki można z powrotem odkładać na stolik.
Bardzo państwu dziękuję, już można.